Cześć, witam Was dzisiaj z Krakowa, konkretnie z, pod, z dzielnicy Podgórze, z osiedla Ruczaj Zaborze. Pokażę Wam dzisiaj mieszkanie. Słuchajcie, świetne mieszkanie. Trzy pokoje na pierwszym piętrze, w czteropiętrowcu. Ale co widzieliście tutaj przed sekundą, dookoła dużo zieleni. Słuchajcie, nie ma takich yy, naprawdę na rynku dużo mieszkań, a przede wszystkim osiedli, takich miejsc, gdzie jest tyle zieleni. Obok jest, jest ulica. Blok jest oddzielony całym właśnie tą pasą zieleni, drzew, parkanem. Duży parking. Zapraszam. Oto jest mieszkanie. Prawie sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe całej powierzchni. Trzy pokoje, ponad czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni. Co najważniejsze, stoję praktycznie w centralnym miejscu tego mieszkania i z tego mieszkania w układzie gwiaździstym, można powiedzieć, wchodzisz do wszystkich pomieszczeń. To zaczynamy. Pierwsze, kuchnia. Całkiem spora kuchnia. Okna na północ, ładnie zadrzewione. Zabudowa gotowa. Ma bardzo ładne szafki. Nad wami również szafki. Pokój. Pierwszy pokój. To jest akurat pokój średni, również drzewka za oknami. Szafa w zabudowie. Kolejne pomieszczenie. Łazienka. Również całkiem spora. Miejsce na pralkę, na szafkę, duża wanna. Słuchajcie, pokój taki sam jak ten poprzedni, który oglądaliśmy, tylko ten jest zwrócony na południe. Również bardzo ustawny, kwadratowy. Przechodzimy teraz do ostatniego pokoju, największego. Zobaczcie, to on, nie pamiętam dokładnie, prawie dwadzieścia metrów kwadratowych. Zresztą zwróćcie uwagę, jakie jest duże łóżko, a jak mało miejsca ono zajmuje. Tu jest jeszcze meblościanka, dużo miejsca. Zapraszam teraz na genialny balkon. Popatrzcie, tyle zieleni. Takiego czegoś naprawdę ciężko znaleźć gdzieś taką ofertę. Duży balkon, sześć i pół metra długości, ponad metr szerokości. Możesz sobie spokojnie siedzieć i opalać się do południowego słoneczka. A teraz pokażę Wam chyba jedno z najważniejszych miejsc, jakie jest w każdym mieszkaniu. Osobna toaleta.
Jeżeli spodobało Ci się to mieszkanie, dzwoń do mnie, napisz maila, umów się ze mną na prezentację tego mieszkania. Również jeżeli cokolwiek potrzebujesz załatwić na rynku nieruchomości w Małopolsce, na Śląsku, dzwoń do mnie, pisz maile, obserwuj mnie również na moich social media. Piotr Kowal, agent nieruchomości.